Kiedy zginiesz w jakimś poziomie w Geometry Dash, to miejsce musi być chyba trochę ciężkie, skoro właśnie tam zginąłeś. Co nie? Czy nie? A ja dzisiaj zrobię tragiczny pomysł, w którym będę grał poziomy, ale gdy zginę w jakimś miejscu, to będę musiał je utrudnić. Zagram w Easy Demona, Medium Demona i Hard Demona, a dokładniej Platinum Adventure B oraz Nine Circles. Zobaczmy, jak mi pójdzie. Okej, także lecimy. Ja już mam kopię Platinum Adventure B i Nine Circles, także ustalimy, że można sobie zrobić practice runa każdego poziomu przed zaczęciem grania go. I coinów nie będę zbierać, bo to po prostu nie ma sensu. Także lecimy. Okej, git. No to lecimy. Normal mode, uwaga. Jest! Zone-attemptowałem to, let's go. No to nice, nice. Teraz B. B już będzie <laughs> bardzo trudne. Kurde, ja nie za bardzo wiem, jak to się gra. I ten ball jest najcięższą częścią. Chcę zrobić odtąd do 100. I ten spider był mega ciężki. Nice. O, dobra, lecimy na normal mode, to będzie trudne. Wiedziałem. Ja to muszę teraz zbuffować, to po prostu przesunę go tutaj. Razem z blokiem. Dobra, nie, o dwa przesunę. Dobra, git. Przeszedłem to kliknięcie. Nie, ja jestem takim geniuszem. Poszedłem za wysoko. To muszę tutaj dodać kolce. Tu, tu i tutaj dodam kolce. To będzie już ciężkie. Nie, no ja nie mogę. Dobra, to dodajemy więcej kolców, I guess. Nie, no dobra, aż tak to nie. Coś takiego. Nie! Odbiłem się od tego czegoś, bo jak widzicie, tu jest slope. Dobra, nie będę się patyczkować. Dam ogromnego tutaj. Zbuffowałem to miejsce, gdzie zginąłem. Jest git. Dobra, dodam coś takiego, tylko trochę niżej. I teraz będzie git. Jest! Nie. Bo ja tam muszę jakby zdouble klikować na tym UFO, bo ono już jest za ciężkie. Dodam tutaj kolce. Jak go trochę przesunę. Jest! Przeszedłem to miejsce. No znowu! Ja nie mogę. Dodam tutaj takiego kolca. Tutaj. To już jest mega zbuffowane. Odbił mnie jump pad i to było wystarczające, żeby to miejsce przejść. Jakbym po prostu dwa razy normalnie kliknął. Dobra, mam pomysł, że tak to zbuffuję. Tak blisko! Ale to jest prawie niemożliwe, przecież jak ja lecę na dwa, czy nawet trzy razy speedzie, to przecież to jest prawie niemożliwe. To ja nie wiem, czy to ja to pasnę kiedykolwiek w ogóle. Lecimy. Omygy.
Przeszedłem najtrudniejsze miejsce w poziomie i zginąłem do tego. Dajemy tutaj kolca i tutaj kolca. To jest to zbafowane kliknięcie. Muszę je zbafować jeszcze bardziej. Tym razem zaznaczam wszystko. Dobra, tak to przez... Dobra, nie. W ten sposób. Uwaga, ciężkie miejsce. Pasnąłem. Drugie. Tak blisko. Albo nie, po prostu dodam nowego kolca. I przesunę go jeszcze bardziej w dół. Tak. Kolejne. Przeszedłem. Ja wiedziałem, że tu mogę zginąć, bo to jest takie wkurzające miejsce. Dobra, dam tutaj kolca i tutaj. Git. Tak blisko. Mam pomysł. To będzie bardzo zły pomysł. Zamienię tego kolca z tym kolcem. Dobra, lecimy. Przeszedłem, to ja nie mogę. Ostatnim momencie. Ostatnia pszczoła mnie dopadła. Nie mogę. Już bym to miał. Dobra, za to daję tutaj kolca. O mniej więcej tutaj zginąłem. Ja! Nie! To trochę zeskaluję i przesunę w górę, bo to jest mały hitbox. A ten hitbox po prostu mega powiększę, tak. O tak. No i dobra, lecimy dalej. Ostatnia! Dobra, dodam kolejnego kolca tutaj, ale przesunę go trochę tak, żeby to już by było za trudne. Prawie. No to bafujemy to miejsce jeszcze bardziej. Myślę, że zrobię coś takiego. Dobra, to jest mega trudne teraz. No i oczywiście. Dodam tutaj małego kolca po prostu. Tylko go wysunę na górę. No wiedziałem, że znowu... Wysunę jeszcze bardziej ten kolec. Pewnie zauważyliście, że teraz praktycznie cały czas ginąłem na tym kliknięciu na 35, także nie będę was zanudzać cały czas buffowaniem tego poziomu B. No i jedyne, co musicie wiedzieć, to to, że nie doszedłem ani razu po 48. Co prawda pasnąłem parę razy to kliknięcie na 35, ale skończyło się później na tym, że zacząłem ginąć na tym spiderze i w końcu on się stał praktycznie niemożliwy i się poddałem na B. Także teraz czas na Nine Circles. Dobra, nie, to już było niemożliwe. Lecimy z Nine Circles. Ćwiczymy na practice mode. Nine Circles będę zadowolony, jak dojdę do wave'a, nie? I tak to już jest prawie niemożliwe dla mnie. Przez tego sheepa głupiego. Jak już przejdę tego Yellow Orba, to reszta bola jest free. No i mam drop wtedy. I ten ostatni cube jest trudny. Szczególnie ten skok był trudny, ale dobra, zrobiłem go. Przećwiczyłem na practice mode, lecimy na normal. Jak chociaż dojdę do wave'a, to już będę zdziwiony. Nie! Zginąłem na 0% na pierwszym skoku, ja jestem nienormalny.
Dobra, daję coś takiego. Nie! Nie! Nie, nie gadaj, że ja właśnie doszedłem do wave'a. Nie no, dla mnie to już jest dobrze, nie? Uff. Co? Chciałbym zaznaczyć, że ja praktycznie w pierwszej próbie, nie licząc tej zerowej, doszedłem do 70%, co już jest dalej niż na B. A po prostu muszę tutaj dać kolca, bo jakby za wcześnie kliknąłem. Dobra, git. Dobra, to tutaj po prostu dam większego kolca, nie? I obrócę go tak. No i git. Wiedziałem, że tu zginę. Naprawdę to jest praktycznie niemożliwe.
I w ogóle ja nie byłem ani grama nervous, dopóki właśnie nie zobaczyłem, że dochodzę tak daleko. Bo grałem ten drop i grałem i naprawdę nie wiedziałem, że jestem tak daleko, dopóki nie zobaczyłem tego kolca, którego postawiłem jako buff. Naprawdę, ja zobaczyłem tego kolca i miałem takie: o, jestem daleko.
To jest jedno z najcięższych miejsc w całym poziomie, moim zdaniem. Dobra, no i teraz muszę tą piłę przesunąć w dół. Zginąłem do tej piły. Przesunę ją w dół. Raz, dwa, trzy. O, tak będzie. O Jezus, to jest prawie niemożliwe. Trochę cofnę to. Dobra. Przesunę ją dwa zamiast trzech. Możliwe, że to po prostu już zabiję poziom. Jestem geniuszem, nie? To dodam takiego kolca. Okej. Oczywiście. Damy drugiego kolca tutaj. Żeby było jeszcze ciężej. No widzicie, o czym mówię, nie? To już jest praktycznie niemożliwe. Bum. No i później robiłem naprawdę dużo głupich deadów na shipie i na bolu i dużo nudnych buffów robiłem, natomiast to, co wam pokażę, to jak wreszcie przeszedłem i shipa, i bola i wtedy stało się to. Jest! Let's go! Doszedłem do dropu! Dobra, nie, to będzie już prawie niemożliwe. To podłożę tutaj slope'a, który będzie dużo wyżej niż powinien. Dobra, nie aż tak, w ten sposób. O pół bloka. Później robiłem jeszcze trochę zgięć na bolu, czy nawet na pierwszym cubie, natomiast je pominę, ponieważ nie ma sensu ich wszystkich pokazywać. No i czas na ostatniego runa Nine Circles, bo później mi się już nie chciało go grać. I zobaczmy, jak on wygląda. Podododą. Przeszedłem tego buffa. Nie, 40, dobra. Trudno. Już mi się nie chce tego robić, nie wiem. Przeszedłem tylko Platinum Adventure, który z one attemptowałem i doszedłem dalej na Nine Circles niż B.
Dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku, widzowie. No, także podsumowywując, zapomniałem to powiedzieć na początku, ale był to pomysł od jednego z moich widzów, od Igiego. Naprawdę dziękuję mu za to bardzo, ponieważ był to ciekawy pomysł i jestem całkiem zadowolony, jak mi poszło. Platinum Adventure, przez to, że sobie poćwiczyłem, to zrobiłem w jedną próbę. Na B ledwo gdziekolwiek doszedłem, w ogóle ledwo do robota. A na Nine Circles doszedłem w praktycznie 3 próby dalej niż na B, tak więc trochę śmiesznie. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Jeśli film wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę, a nawet suba. No i to tyle. Siema widzowie.